Witajcie moi drodzy. W dzisiejszym filmiku chciałabym Wam pokazać, jak wzmocnić mięśnie e, głowy i szyi tutaj sobie w tych obrębach, ponieważ jak spotykają Was bóle odcinka szyjnego, tutaj karku, drętwienia rąk i tak dalej, e, nie jest tylko ważne, jak rozluźnić te mięśnie, jak rozciągnąć te mięśnie, ale ważne jest też, żebyśmy wzmocnili te mięśnie, ponieważ coraz mniej używamy tych mięśni, coraz więcej mamy pracy siedzącej i tak dalej. E, Pochylamy się do telefonów, więc te mięśnie są osłabione, porozciągane, więc ważne jest to, żebyśmy też wzmocnili sobie te mięśnie. Jeśli kilka razy w tygodniu wykonacie sobie te proste ćwiczenia, to na pewno poprawi Wam się jakoby jakość tutaj tego odcinka szyjnego, tak? W innych filmikach zapraszam też, będzie pokazane, jak wykonać sobie samemu masaż tego odcinka szyjnego tutaj, żeby Was rozluźnić, a w innym filmiku znowu sobie będzie tutaj podlinkowane, znajdziecie, jak rozćwiczyć ten odcinek szyjny i jak go rozciągnąć, więc zapraszam, żebyście sobie też go obejrzeli. Ok. Nasz ruch głowy i szyi wynosi, wykonujemy w kilku zakresach, tak? W kilku płaszczyznach, czyli zginamy głowę do przodu i do tyłu, zginamy głowę na boki, tak? I wykonujemy też skręty na co dzień. To są potrzebne zakresy ruchu, które potrzebujemy, tak? I w tych zakresach ruchu będziemy sobie także wzmacniać te mięśnie. Czyli będą to ćwiczenia tak zwane izometryczne. Przyłożymy sobie rękę lub ręce do czoła, tak? Trochę to może zabawnie wyglądać i nie ruszamy tą głową, ale głową będziemy na siłę, znaczy na siłę, w maksymalnym naszej sile pchać, próbować przesunąć te ręce, ale ręce będą miały za zadanie blokować ten ruch, żeby ruch w ogóle się nie wykonał, tak? Robimy coś takiego. Wytrzymujemy parę sekund i rozluźniamy. Możemy, zasada powinna być taka, że dwa razy dłużej trwa rozluźnienie niż nacisk, niż próba wykonanego ruchu. Czyli na przykład, jeśli doliczymy sobie do dziesięciu ten nacisk, to dwa razy dłużej powinniśmy się rozluźnić, dwadzieścia sekund, tak? Ok, czyli to był do przodu zgięcie i analogicznie to samo jest do tyłu. Czyli zakładamy sobie ręce, w taki koszyczek sobie możemy, z tyłu na głowę i oporujemy naszemu ruchowi. Staram się głowę przechylić do tyłu, ale jednocześnie uniemożliwiam sobie zgięcie tej głowy do tyłu moimi rękoma.
I rozluźnienie, tak? I tak sobie kilka razy wykonać przód, tył. U osób, które mają, nie wiem, problemy z zawrotami głowy, mają problemy z miażdżycą, tutaj z tętnicami szyjnymi i tak dalej, mogą się pojawić zawroty głowy albo coś takiego. Nie macie to jakoś szybko sobie w ciągu dnia wykonywać. Powoli, spokojnie te ćwiczenia sobie wykonać, tak? Nie spieszymy się. I tak samo. W tym przypadku byśmy zginali sobie głowę do boku, tak? Więc zakładamy sobie przeciwną rękę na naszą głowę, na nasze ucho, tak? I próbujemy głowę zgiąć w tamtą stronę, a ręka nasza w przeciwną stronę próbuje wykonać ruch. Wiem, że nic się nie dzieje, jakbym nic nie robiła, ale uwierzcie mi, ja robię. Ok, rozluźniamy się. I analogicznie ta sama e, przeciwna strona, tak? Próbuję zgiąć głowę do lewego ramienia, a moja prawa ręka oponuje temu, żebym nie wykonała tego ruchu. Ok, i rozluźniamy. Pamiętamy, siła y, nacisku próby wykonania ruchu ma być o połowę krótsza niż czas rozluźnienia. Dobrze, to było zginanie sobie głowy na boki. Y, I jeszcze mamy coś takiego jak skręty, tak? Czyli blokujemy sobie ręką y, i próbujemy skręcić głowę w prawo. Ok. I przeciwna strona to samo. Są to proste bardzo ćwiczenia, które sobie sami możecie wykonać w domu. Bardzo fajnie, żebyście sobie je robili, jeśli macie problemy z odcinkiem szyjnym, jeśli Was on często boli, czujecie napięcie tutaj sobie w tych mięśniach i tak dalej. Bardzo fajne. Oprócz tego warto sobie też wykonywać ćwiczenia rozciągające tej kark-, karku i szyi, które będziecie tutaj mieć za chwilę pokazane. I tak samo możecie sobie wykonać automasaż. Oprócz tego też jest warto sobie wykonać zwykłe, proste ćwiczenia, które wykonujemy w gimnastyce porannej. Też już to było nagrane. Zapraszam do obejrzenia sobie innych filmików. Oczywiście, jeśli spodobał Wam się filmik, zapraszam do polubienia, zasubskrybowania. Jeśli uważacie, że ten filmik komu innemu by się też przydał, fajnie by było, żebyście też udostępniali. Do zobaczenia w następnym filmiku. Trzymajcie się cieplutko. Pa!